Firma M S I podczas swojej konferencji na targach C E S dwa tysiące dziewiętnaście pokazała naprawdę świetny model laptopa i to laptopa nie gamingowego, tylko przeznaczonego dla twórców, twórców różnego rodzaju kontentu, ludzi kreatywnych, którzy pracują przy filmie, przy grafice, przy zdjęciach albo w grafice trzy D chociażby. Chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego laptopa, którego właśnie tutaj trzymam? Oglądajcie ten materiał. Dobra, no więc co właściwie ten P S sześćdziesiąt trzy Modern oferuje? Przede wszystkim to, że jest to laptop o, z ekranem piętnaście i sześć dziesiątych cala, ale jego rozmiary i całkowite wymiary, nie tylko samego ekranu, tylko całej obudowy, są o pięćdziesiąt pięć procent mniejsze niż w przypadku większości laptopów, które są na rynku, mają właśnie ekran o, o, o przekątnej piętnaście i sześć dziesiątych cala. Jest to, nie jest to ekran cztery K, jest to ekran dziesięć osiemdziesiąt p, matryca I P S, matowa, więc kąty widzenia, kontrast, jasność będą tutaj na bardzo fajnym poziomie, ale oczywiście także pokrycie barw, palety barwnej, bo mamy tutaj niemal stuprocentowe pokrycie palety barwnej S R G B, czyli oczywiście do obróbki zdjęć czy do montażu filmów naprawdę bardzo dobra opcja. Jest też kilka innych nowości, takich smaczków można powiedzieć, chociażby ten touchpad, który jest teraz mniej więcej wielkości iPhone'a dziesięć R. Jest ten touchpad jest po prostu taki rozciągnięty, ma też czytnik linii papilarnych wbudowany, co jest oczywiście teraz powracającym nowym trendem w laptopach, więc fajnie, że M S I również za tym trendem podąża. P S sześćdziesiąt trzy Modern, bardzo ważne jest to, że ten nowy rozciągnięty touchpad obsługuje także gesty. Dużo gestów, które, z którymi będę musiał się zapoznać, kiedy już ten laptop dojdzie do mnie na testy. Natomiast w tym momencie możecie zobaczyć, że wykorzystuje on nawet cztery palce. Cała obudowa tego laptopa jest oczywiście aluminiowa. No i co ważne, jest ona również certyfikowana standardem militarnym M I L S T D osiemset dziesięć G, także przyszła, przeszła kilka wymagających testów, a więc no, będzie wytrzymała właśnie w przypadku takiej pracy dla ludzi kreatywnych, gdzie często tego laptopa przenosimy gdzieś, no to to się zdecydowanie przydaje, więc jest to właściwie pierwszy laptop od dawna, który ma ten certyfikat. Nie słyszałem o tego typu konstrukcjach, więc no, znowu coś nowego ze strony M S I. Jest też gniazdo do ładowania smartfona ze standardem Quick Charge trzy zero, co pozwala właśnie na szybkie ładowanie smartfona. No i e, bateria. Bateria w tym laptopie wytrzymuje aż szesnaście godzin, więc bardzo dużo. I jest tutaj mowa o szesnastu godzinach pracy właśnie w programach profesjonalnych, a nie o szesnastu godzinach przeglądania internetu. Oczywiście, kiedy tego laptopa będziemy mieć już u siebie, będziemy oczywiście to testować. Komputer jest oczywiście mega lekki, waży niewiele ponad jeden i sześć dziesiątych kilograma, więc naprawdę no, pod tym względem jego mobilność jest tutaj bardzo, bardzo wysoka, no bo ten laptop musi być mobilny, bo do takich ludzi jest skierowany, którzy nie pracują w jednym miejscu, tylko Przenoszą go z punktu A do punktu B. Ale w kwestii mobilności istotny jest też zasilacz. No i tutaj zobaczcie, ten zasilacz jest naprawdę bardzo, bardzo mały, mniejszy niż smartfon, można by powiedzieć, połowa smartfona, jest też lekki, dzięki czemu kiedy przenosimy tego laptopa, a będzie on działać, miał działać dłużej niż sto szesnaście godzin na baterii, no to ten zasilacz się przyda, a nie jest ciężki, więc łatwo również go ze sobą zabrać i nie będzie nam sprawiać kłopotu. A jak te niewielkie rozmiary, wysoka mobilność zostały osiągnięte? Poprzez zastosowanie ekranu z bardzo niewielkimi ramkami wokół. Właściwie teraz M S I określa to jako czterostronnie bezramkowy, bezramkowy laptop, więc to już jest znane rozwiązanie z innych konstrukcji M S I, ale właśnie połączenie tego wszystkiego w jedną całość pozwoliło na stworzenie właśnie P S sześćdziesiąt trzy Modern. No ale oczywiście nie mam tutaj kompromisów w kwestii specyfikacji. Mamy procesor Core i siedem do trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci RAM, dwa sloty M kropka dwa na dyski, więc wydajność również stoi na wysokim poziomie i nawet e, okazjonalnie możecie sobie na tym laptopie pograć, bo jest tutaj wbudowana grafika Nvidia GeForce dziesięć pięćdziesiąt, oczywiście w wersji Max-Q, czyli tej wersji przeznaczonej na laptopy, ale jej wydajność wcale nie odbiega, odbiega powiedzmy tylko o kilka procent od tych konstrukcji desktopowych. No i oczywiście kończąc, warto wspomnieć, że ten laptop wygląda bardzo ładnie. Ten design, który M S I zaproponowało, naprawdę może się podobać i kolorystyka, szczególnie ta, ten kolor ciemnogranatowy bardzo wpadł w moje gusta. No i warto też podkreślić, że pomimo tej mobilnej, cienkiej, bardzo pięknej konstrukcji nie zapomniano o tych ludziach, którzy potrzebują portów. Także mamy tutaj wyjścia obrazu, mamy pełne U S B, mamy U S B C, mamy kartę dźwiękową z wyjściem audio jack trzy i pół milimetra. No i oczywiście mamy także gniazdo na karty pamięci micro S D. To by było na tyle. Ja się żegnam z Wami tutaj z C E S-u i z tym laptopem na pewno będę chciał się jeszcze spotkać w przyszłości, także będziemy go testować, ale dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o laptopach z Windowsem, czy właśnie one nadadzą się do takiej pracy profesjonalnej, czy Wy z nich korzystacie i co sądzicie o tej konkretnej konstrukcji, czyli o M S I P S sześćdziesiąt trzy. Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem zapraszam Was także na inne materiały z C E S-u, bo one się pojawiają, ale cały czas na naszym Instagramie Technostrefa, nick i link w opisie tego filmu. Cały czas relacja na bieżąco z tego, co się dzieje na targach i z tego, co obserwuję. Materiały w kolejnych dniach się pojawią. Także do zobaczenia, obserwujcie, subskrybujcie, łapki w górę, jeżeli się podobało. No i mówił dla Was Szakal. Trzymajcie się. Pa, pa!